Dzień dobry, moi drodzy, kolejny dzień w Szklarskiej Porębie. Zjedliśmy śniadanko, tak jak widzieliście. Ruszamy sobie, słuchajcie, na spacer. Pierwszy punkt to będą Krucze Skały. Zobaczymy jeszcze wodospad Kamieńczyka. Nie robimy dzisiaj jakiejś szalonej trasy, bo jutro, czyli w poniedziałek, chcemy odwiedzić Śnieżne Kotły, a tam trasa będzie chyba jeszcze troszeczkę dłuższa niż na Śnieżkę. A ja dalej, słuchajcie, rozchadzam swoje zakwasy. Jeszcze dzisiaj trochę czuję. Dzisiaj wrzucamy raczej na luz. Jak tam, Kamal, Ci się podoba atrakcja? Wodospad?
Fajnie, tylko dziwne, że nie można wejść na bilecie parku.
A no właśnie, bo trzeba było kupić osobne, no 12 zł za osobę, za normalny bilet.
Tylko trzeba 12 zł osobno zapłacić, nie?
Jakieś tam jak zwykle ulgi były dla dzieci, dla uczniów. Fajne było to, że jest ograniczona ilość kasków, bo trzeba tam wejść w kasku do tego wąwozu. I nie było tak bardzo dużo ludzi na dole, bo ja myślałam, że to tak będzie, że tam wleziemy, tak pamiętasz, byliśmy na tym Siklawicy.
Mhm.
To tam było tyle ludzi, że no nie szło zrobić tego zdjęcia, czekało się w kolejce, a tutaj normalnie jakoś tak nie trafiliśmy.
No ale też my wtedy głupio zrobiliśmy, bo byliśmy w weekend wtedy.
Wtedy byliśmy w weekend. No ale dzisiaj też jest niedziela. Tutaj ograniczają miejsca kaski. Jak nie ma kasków, to po prostu ludzie czekają, aż ktoś wróci i im poda ten kask.
No.
Ale ogólnie to myślę, że to jest must have, bo jest przepiękny ten wodospad. Nie?
No, to prawda. Chociaż nie trzeba płacić, bo można kawałek wyżej wyjść.
Bardzo robi wrażenie.
Przy schronisku jest normalnie widoczny.
Też widoczny, ale jest za kratą i wtedy sobie nie zrobicie zdjęcia.
Z dołu, tylko z góry, tak, no i...
Tak. Znaczy, no nie staniesz, no chyba że chcesz mieć zdjęcie z kratą. Możesz sobie za kratą zrobić zdjęcie samego wodospadu.
No tak. No ale da radę zrobić samego wodospadu, ale masz rację.
Teraz sobie zamulamy na ławeczce na szczycie. Patrzymy się na piękne widoczki i zaraz będziemy się zbierać i schodzić. I jakiś obiadek, nie? Leci.
Tak.
Dzień dobry, moi drodzy, mamy dzisiaj 5 września, czyli Komanek, jaki dzień?
Naszą rocznicę!
Naszą rocznicę ślubu drugą. I z okazji drugiej rocznicy ślubu, słuchajcie, znowu jesteśmy w górach, bo tak jak sprawdziłam, to rok temu też byliśmy w górach. Jakoś lubimy sobie w tym okresie wrześniowym, bo jakoś tak mi się już to kojarzy z jesienią. Klimacik w górach jesienią jest niesamowity. Dzisiaj wybieramy się na Śnieżne Kotły. To jest jedno ponoć z bardziej urokliwych miejsc w Karkonoszach. Charakter trochę taki lodowcowy, troszeczkę vibe Alp, także zobaczymy. Zobaczymy, czy to wszystko, co napisali w internecie, to prawda. Na pewno będzie milion pięknych widoczków, także pakujemy się i ruszamy w drogę.
Anek, odbijasz się w zupie. <laughs> To się nazywa artyzm.
Nie, to jest artyzm.
Sztuka dla sztuki. Kamanek w zupie.
Robi się ciekawie, bo zaczynamy mieć widoczność na 20 metrów. Zresztą co widać. No, więc jest super.
Nie tak kropi.
To konek miały być śnieżne kotły, a są śnieżne mgły.
No, za dużo nie widzimy, jest bardzo niska widoczność, więc brzydko mówiąc, gówno widać.
No zobaczcie. Bardzo, bardzo. <laughs> No, szkoda, bo ponoć jedno z najpiękniejszych miejsc tutaj w Karkonoszach.
Musimy tutaj w środę jeszcze wpaść w takim razie.
No na pewno, nigdzie.
No na pewno.
No nigdzie nie tak, ale zdobyliśmy ten szczyt, jakby nie patrzeć. Wszystko jest za mgłą. Nawet się nie chce ostrość złapać. Wracamy. Nie ma co tu starczyć, bo chyba ta mgła nie przeleci.
Schronisko na Hali Szrenickiej. A my zmierzamy that way. Ciągle leje. Wracamy, została nam godzinka. Taka oto trasa. Jest ślisko.
No.
Ciężko się schodzi, przez to, że jest ślisko. Mieliśmy taką chwilę, że stwierdziliśmy, a dobra, może podejdziemy tam do schroniska, tam jest wyciąg krzesełkowy i sobie zjedziemy, ale nie będziemy mięczakami, pójdziemy. No i nie spodziewaliśmy się, że trasa będzie śliska, że będzie się rozpada tak ostrzej. Trzeba było zjechać i sobie oszczędzić tych nerwów na śliskich tych.
Zjechać, a nie.
Widzimy się pewnie na dole.